Transformację do trybu robota zaczniemy przy tylnych drzwiach, które kulturalnie zdemontujemy i odchylimy je na zawiasach zrobionych z przednich szyb, by mieć takie oto dziwne skrzydełka. Mając to z głowy, możemy zająć się nogami, które rozszczepiamy i możemy teraz konkretnie całkowicie przetransformować. Odchylamy tą część i w ten sposób, właśnie widzicie, po co to jest tak brzydka szrama. Ten bolec i ta cała część z tylnego zderzaka wchodzi tutaj, formując dodatkową stabilizację dla stópy. Odchylimy sobie razu tą część w ten sposób. Będziemy mieli w ten sposób więcej miejsca na nogi, które teraz możemy obrócić. Słyszymy bardzo fajne klikanie. Figurka nie powinna się w takim razie przewracać. Tą część teraz odchylamy tutaj. Prostujemy nogi. I jeszcze tutaj czegoś trochę brakuje. Jak widzicie, lata to, także trzeba mieć to na uwadze. Odchylamy stopy. Przyciągamy je tutaj w dół. A ta część wędruje w ten sposób i na zawiasie zrobionym tutaj przy kole zaczepiamy ten tutaj otworek w ten bolec. Noga jest gotowa numer 1, teraz numer 2. Teraz już powinno pójść lepiej, szybciej. Nogi teoretycznie są prawie gotowe i zdjęcia promocyjne pokażą Wam, że ta pozycja jest w porządku, jest ostateczna, ale faktem jest, że Ironhide posiada podwójny staw kolanowy i posiada go w pewnym celu, także nogi robimy teraz tak i taka pozycja jest moim zdaniem optymalna. Ok, mając to z głowy, możemy przejść do góry, do przodu, gdzie rozszczepimy zderzak na dwie części i jak widzicie, tak to jego ręce.
Rączki teraz wyciągamy z dala od pojazdu. Tą część obracamy w ten sposób. Niestety nigdzie się nie zaczepia. Także musi sobie po prostu być luzem. Wyciągamy i to. Odchylamy to w ten sposób. To obracamy. Jeszcze nie wygląda to jak coś konkretnego, ale za chwilę stanie się korpusem Ironhide'a. Tą część odchylamy w dół. I teraz muszę przyznać, że ten szachyr-macher mi się całkiem podoba. Te wszystkie części są połączone tutaj przy tej ściance zawiasami i kiedy je popchniemy do środka, korpus Ironhide'a zacznie się formować samoistnie. Także problem, jakim zawsze było w tej figurce ustawienie tych wszystkich części, tu właściwie zniknął. Teraz musimy to po prostu wczepić. Usłyszeliśmy kliknięcie. Powiedzmy, części idą w dół. Teraz musimy wciągnąć koła tu pod spód. Tak. Głowa jest na pozycji. Dajmy są na pozycji. Tak sądzę. To teraz musimy już się tylko zająć tymi skrzydełkami. Żeby się nimi zająć, musimy wciągnąć te części do środka. Już samo się wciągnęły. I teoretycznie wygiąć je w ten sposób. I Ironhide w trybie robota jest gotowy.